Dzień dobry, słuchajcie, dzisiaj mam dla was dość ważny film i będę mówił trochę wolniej niż zwykle, bo widziałem, że pojawiły się komentarze, że mówiłem za szybko przy tych wszystkich patch notach i mimo że dykcję mam chyba ok, to rozumiem, że niektórych to mogło przytłoczyć. Słuchajcie, dzisiaj mam dla was trochę porad, które pomogą wam dobrze rozpocząć nową ligę. I teraz uwaga, od razu macie w opisie link do filmu Pidżama, który zrobił 10 porad, takich potrzebnych po prostu w poe 2. On tam dużo tłumaczył i też mnie trochę zainspirował do zrobienia tego filmu. Dlatego powiem o kilku rzeczach, które gdzieś tam jeszcze mi się wydaje, że powinniście wiedzieć w 0.2.0. Dobrze, lecimy. Słuchajcie, przede wszystkim wtrącę się szybko. Jeżeli jesteś nowym graczem i nigdy nie grałeś w Path of Exile, sprawdź sobie mój film, który jest w opisie, w którym pokazałem już kiedyś, kiedyś, jak przejść cały akt pierwszy. Mimo że skille się lekko zmieniły, może grasz inną postacią, to tam są wszystkie mechaniki bossów omówione, krok po kroku, jak przechodzić przez lokację aktu pierwszego, żeby się nie zgubić, co zgarniać, co omijać. Polecam serdecznie ten film. Lecimy do najważniejszych tipów, jak dobrze zacząć nową ligę. Zacznijmy może od skrzyni, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Przygotujcie sobie przynajmniej jeden stash tab. Czy to będzie quad stash tab? Proponowałbym raczej quad stash taba z tego względu, że będzie po prostu większy. Nazwijcie go sobie, no ja mam podcraft bazy, ale polecam wam go sobie nazwać na przykład Recombination. Dlaczego? Ponieważ wchodzi nowa mechanika z rekombinacją, w której będziemy mogli łączyć dwa itemy. I raczej ona będzie wprowadzona dopiero w późniejszych aktach, o ile nie kompletnie w endgame'ie, nie wiemy, w którym momencie dokładnie zostanie ona wprowadzona do gry, ale warto tam odkładać itemy z najlepiej dwoma opcjami. O tym znowu mówił Kondys w tym filmie, więc również do niego odsyłam, ponieważ on tam całą mechanikę rekombinacji wytłumaczył. W każdym razie będziemy chcieli tu już trzymać itemy na przykład z dwoma elementalnymi obrażeniami, albo z dobrym phys damage'em, z dobrym attack speedem, żeby sobie przekraftować, potem zrekombinować jakąś broń. I to będzie na każdym etapie gry przydatne, więc taki stash tab powinniście przynajmniej jeden trzymać, żeby tam wkładać itemy, czy to będą dwuręczne młoty, czy to będą pancerze, czy to będą buty, które będą miały przynajmniej dwie opcje fajne, czyli załóżmy scenariusz, gdzie mamy jedne buciki, które mają movement speed i dex, i drugie buciki, które na przykład mają resa i dexa. Jest duża szansa, że wskoczy wam movement speed, dex i res i będziecie mieli już całkiem dobre buty z MS-em, z resem i z dexem. Albo nawet lepszy scenariusz, załóżmy, że mamy movement speeda 25 i 25 fire resa, a po prawej mamy 25 fire resa i na przykład 130 zdrowia. Jest duża szansa, że stworzą nam się z tego buty, które mają movement speeda, życie i resa. I w ten sposób będziemy sobie rekombinację używać, więc w pierwszej kolejności stash na rekombinację. Ogólnie warto jest używać Affinity, z tego względu, że dużo osób tego nie robi, a potem będzie żałować. Jak klikacie sobie na przykład na stash taba, nie? Siódemkę załóżmy u mnie, prawym, tutaj macie różne affinities, widzicie? Możecie tutaj wkładać currency, rzeczy do delirium, rzeczy do esencji, waystone'y, unikaty, flaszki i gemy. I jeżeli nie macie któregoś z tych stash tabów, ja na przykład nie mam flaszek, to ja robię sobie jednego stash taba, zakładam, że tu są flaszki, nazywam go flaszki, Quality na przykład, cyk i wszystkie flachy będą lecieć dokładnie tam, bo jest zaznaczone Affinity. Poczekajcie, zobaczmy, czy mam jakieś flaski. No idealnie, mamy już flaszki, zobaczcie, niezależnie na jakim nie będę tutaj stash tabie, przeklikuję celowo, żebyście widzieli, nawet na currency, to wszystko zleciało mi przez Affinity do flaszki. Widzicie? Dokładnie w ten sposób. Jak jesteśmy już przy flaszkach, dlaczego mówię flaszki quality? Zbierajcie wszelkie przedmioty z quality, dlatego że dzięki temu zyskacie naprawdę odpowiednią ilość Blacksmith Whetstone'ów, Armorer Scrapów i przede wszystkim Glass Bowl Bubble do ulepszania waszych flaszek. Tu jestem akurat na SSF-ie, bo sobie testowałem różne rzeczy, dlatego za dużo currency nie mam i to idealnie pokazuje stan skrzyni, którą prawdopodobnie będzie miało wielu z was na początku ligi. Dlatego to jest tak ważne, żeby te rzeczy stakować, bo te procentowe wzmocnienia do naszego gearu w trakcie kampanii i później w endgame'ie są naprawdę, naprawdę znaczące. Zawsze podnoście przedmioty. Flaszki, jeżeli chodzi o ich quality, sety pancerza oraz wszelkiego rodzaju broń, jeżeli chodzi o quality i wszelkiego rodzaju broń oraz pancerze, jeżeli chodzi o sloty. No i oczywiście o jakość. Zaraz wam pokażę, dlaczego o jakość. Ponieważ u Uny możemy disenchantować przedmioty i za każdy magiczny przedmiot dostaniemy jeden Transmutation Shard, który z 10 da nam Transmutation Orba, którym możemy sobie zrobić z przedmiotu białego niebieski. Bardzo przydatne do craftu i na początku wydaje mi się, że nawet bardziej cenne niżeli gold, to jest przede wszystkim. Kolejny przedmiot, który chcemy zawsze disenchantować, to są złote przedmioty, z tego względu, że złote przedmioty dają nam Regal Shardy. Z 10 Regal Shardów mamy Regal Orba, a Regal Orbem możemy dodać do niebieskiego przedmiotu z dwoma już opcjami trzecią opcję i sprawić, że będzie złoty. Prosty przykład, zobaczcie. Jeden transmute, załóżmy, że augment nam wyleci i przepalimy kilka rarów, żeby zrobić sobie Regal Orba i z tych trzech orbów, jak już sobie pogadamy na przykład z Renlim, zobaczcie, mamy buciki, załóżmy, że chcemy te buty sobie wykraftować, dajemy Transmute Orba, Augmentation Orba i Regal Orba i mamy całkiem niezłe buty z movement speedem. No mana i life regen mogły być lepsze, ale to już są buty, które nas na pewno przyspieszą i przeciągną przez, podejrzewam, pierwsze dwa akty, ponieważ 20, 25 będziemy szukali gdzieś pod koniec drugiego aktu. Co natomiast robić z flaszkami i z itemami z quality? Zobaczcie. Podczas waszej wyprawy w pierwszym akcie traficie do Ogham Village i tutaj będziecie mieli za zadanie zdobyć Renly's Workshop. On jest zawsze w górnej prawej części mapy, tam jest po prostu takie kowadełko, zdobywacie narzędzia stamtąd Renly'ego i dzięki temu odblokowujecie Salvage Bencha w pierwszym akcie. I tym Salvage Benchem możecie rozkładać zarówno białe, niebieskie i złote przedmioty z quality, Z których dostajecie kolejno z pancerzy Armorer Scrapy. Z wszelkich itemów ze slotami, z socketami dostajecie tą odpowiednią ilość Artificer Shardów. Za każde 10 macie Artificer Orba, którym możecie dodać slota do waszej broni bądź pancerza. A za flachy dostajecie Glass Bowel Bubble, które dodają wam quality do waszych flaszek. Bardzo dobrze jest sobie zestakować, żeby w okolicach endgame'u mieć flaszki na 20% quality, bo te paręset zawsze będzie robiło różnicę. Co do run, słuchajcie, będzie ich dużo więcej. Zazwyczaj trzymaliśmy je tutaj, aczkolwiek dobrze jest sobie zrobić kolejną zakładkę runy. Po prostu prawdopodobnie dojdzie nowy affinity, który będzie zakładał, że będą tutaj runy. Jeżeli nie, no to robimy w ten sposób, że robimy sobie całą zakładkę runy. Wyjmujemy wszystkie runy tym razem, które będziemy znajdować na naszej drodze i zrzucamy je do zakładki tutaj oczywiście, żeby było wszystko pod ręką, bo pamiętajcie, że teraz będzie ich dużo więcej. Raz, że będą nowe unikatowe runy, dwa, że będą trzystopniowe ulepszenia run, więc będzie runa stopnia pierwszego, drugiego i trzeciego, więc warto sobie je odkładać w jakimś stashu, tym bardziej, że będzie ich leciało dwa razy więcej, więc to są pierwsze rzeczy, które bym zrobił. Stash tab na runy, stash tab na flachy najlepiej, żeby je odkładać, albo flask stash tab po prostu kupiony i koniecznie stash tab na recombination, gdzie będziecie odkładać itemy z dobrymi modami, najlepiej jednymi, dwoma, trzema góra, ponieważ w ten sposób otrzymacie największy sens z rekombinacji przedmiotu. Kolejna porada dla tych, którzy jeszcze nie grali w PoE, a teraz wchodzą na 0.2.0. Wejdźcie sobie przede wszystkim Escape opcje, Interface i teraz tak, zjedźcie sobie na dół, bo to jest bardzo ważne, bardzo ważne naprawdę. Show Life Mana Levels, widzicie? Znika mi poziom spiritu, many i również życia. W ten sposób zawsze nam się to wyświetla. Ja tutaj polecam zaznaczyć wszystkie te opcje aż do Show Mini Life Bar Above You, żebyśmy mieli naprawdę dużo informacji na temat naszego stanu zdrowia. Wtedy wiemy dokładnie, ile mamy punktów życia, ile punktów many, ile mamy punktów spiritu. To się przyda długoterminowo, bo będziecie zawsze wiedzieli, jakie macie stany surowców waszej postaci, zasobów, tak to nazwijmy. Kolejna porada. Klikając lewy przycisk myszki macie od razu całe dialogi. Natomiast kilkoro NPC-ów ma ciekawe rzeczy u siebie. I zobaczcie, u Uny możemy sobie na przykład buy or sell, ale mamy u niej też disenchant. Teraz jak szybciej rozmawiać z NPC-ami? Powiedzmy, że mamy scenariusz. Wróciliśmy do miasta teleportem. Idziemy z altem, otwieracie pierwszą linię dialogową, w tym przypadku jest to buy or sell. Z kontrolem otwieracie drugą linię dialogową, w tym przypadku jest to disenchant. Kolejny przykład u Fina jest czarny rynek. Z altem od razu mamy otwarty czarny rynek. Tutaj mamy The Hooded One'a i on ma na przykład Identify Items albo Refund Passives. Z kontrolem identyfikuje nam od razu przedmioty, natomiast z altem otwiera nam od razu refundowanie pasywek. I tak możemy zastosować do każdej możliwej opcji dialogowej. Najrozsądniej jest to zawsze używać przy okazji magicznego vendora, z tego względu, że z altem mamy magiczny sklep z potami i tak dalej. Z kontrolem zawsze mamy disenchant. Warto o tym pamiętać. To będzie musiał... Co? <laughs> Załóżcie taki scenariusz na początku ligi.
<laughs> Nieźle. Dlatego warto zawsze korzystać z Black Marketu. Na początku rozgrywki nie bójcie się używać currency, walcie wszystko do spodu jak tylko możecie. Nie bójcie się używać currency, naprawdę. Macie orby, używajcie orbów od razu. Im szybciej przejdziecie kampanię, tym lepiej dla was. Z walorbami oczywiście ostrożnie, bo jak widzicie, możecie sobie całkiem spieprzyć przedmiot. To jest kolejny przykład. Na co używać alchemii orba? Moim zdaniem nie bójcie się używać alchemii orbów na broni, żeby jak największy DPS mieć, bądź jeżeli nie macie butów z movement speedem, warto rzucić Orb of Alchemy zawsze na buty, ponieważ jak sami widzicie teraz, jest duża szansa, że wejdą wam buty z MS-em, ponieważ macie dużo więcej rolek dzięki Orb of Alchemy, co daje wam większą szansę na to, że wejdzie wam movement speed któryś z tierów podobnym waszemu levelowi. Teraz kolejna ważna opcja. Zawsze używajcie run. Przez to, że będzie ich teraz leciało więcej, im dalej w las, tym będą potężniejsze. One są darmowymi resami w waszym gearze, jeżeli chodzi o pancerze, na przykład Cold Res, cyk, mamy już 12 Cold Resa w butach. Nigdy nie pozwólcie, żeby była sytuacja, że macie runy w skrzyni bądź w EQ, a nie macie ich w swoim gearze. Pamiętajcie, to na was nigdy nie pracuje, zawsze to na was pracuje, to co macie na postaci założone, więc tutaj zawsze ma być pełno run. Jak już jesteśmy przy runach, jeżeli chodzi o broń, ona naprawdę niesamowicie dużo zyskuje na początku, kiedy włożymy do niej elementalne runy. Dwa sokety od razu i elementalny damage. Dlaczego? To jest jedna z potężniejszych broni, dwuręczny młot, więc baza jest naprawdę, naprawdę o dużych obrażeniach. 22, 34. Ale zobaczcie, jak dużo dodają runy. 7, 11 i 6, 10 flat damage'a od żywiołów. To jest naprawdę, naprawdę od groma. Uwierzcie mi. W broni jednoręcznej będzie to jeszcze bardziej widoczne. Zobaczcie, mamy już dość wysoką bazę jak na pierwszy akt, ponieważ jest to 10 level, item level 10. Ona ma 11, 17 i teraz uważajcie, robiąc w niej socket i dodając do niej runę, powiedzmy na fire damage załóżmy, dokładnie. Zobaczcie, jak dużo ona dodała, ta runa. To jest naprawdę ogromny boost damage'a i na początku preferuję dodawać do broni runy, niżeli do pancerzy, ponieważ zmodyfikuje wam to damage ogromnie i pozwoli wam to dojść do, ja wiem, połowy aktu drugiego, dopóki nie zdobędziecie lepszej broni. To oczywiście tyczy się klas fizycznych. Na casterach raczej chcecie zawsze znaleźć broń lub różdżkę +1 do poziomu zaklęć, których aktualnie używacie. Niezależnie czy jest to Lightning, Cold, Fire. Tutaj jest ciekawy przykład sceptera z trzeciego aktu, natomiast takiej różdżki z plus jedynką, najlepiej jeszcze z cast speedem, chcemy szukać w akcie pierwszym.
Tu jest wysoki item level, ale wiecie, o co mi chodzi. Dalej, kontynuując, zaczynając kampanię, chcecie zahaczyć o wszystkie punkty, które mają support gema, żeby jak najbardziej wzmocnić waszą postać na etapie pierwszego aktu, który będzie docelowo najcięższy, żeby wdrożyć się w grę i już dalej, jak to mówią, pójdzie. Te punkty to Mad Burrow po wyjściu z Clearfell Encampment do Clearfell, tutaj zabijamy Robala i za to Renly daje nam jeden support skill gem. Drugi to Wiedźma w Grelwood, tutaj jest Witch Hat. Po zabiciu wiedźmy dostajemy support skill gema, zawsze. No i dostajemy również dwie medium flaski, które się bardzo przydają, żeby lecieć dalej. Trzeci to Tomb of the Consort, czyli tam, gdzie jest Asinia. Mamy Embattled Trove, tam również wyskakuje złoty rycerz, z którego leci support, to już jest trzeci. Czwarty, nie jestem przekonany, czy z Ritual Altaru leci w Hunting Grounds. Kolejny leci w Manor Ramparts z Wisielca. I to by chyba były wszystkie, z tego co mi się wydaje. Jeżeli jakiś pominąłem, wybaczcie, ale te zawsze zahaczam podczas mojej kampanii, którą kończę w około godzinę 15, godzinę 20, takim normalnym, ludzkim tempem. Teraz jeżeli chcecie prosty patent, jeżeli wam się bardzo nie spieszy, a chcecie mieć pewność, że się nie zajedziecie i będziecie mogli skończyć, zobaczcie, SSF-ik, tak, standard. Bierzecie najlepiej łuczniczkę, support 1. Od razu mówię, to jest sposób dla osób, którym się nie spieszy, ale w ten sposób możecie sobie nafarmić kilka support gemów. Czy to jest konieczne? Dla zaawansowanych graczy nie uważam, bo supportów po drodze jest odpowiednia ilość, ale jeżeli chcecie mieć troszeczkę płynniejszy i prostszy start, robicie sobie postać, zobaczcie, lecicie dalej, od razu wyłączacie sobie tutoriale, omijacie wszystko, lecicie od razu do bossa, tutaj raczej bez zbędnego rozkminiania, wiadomo, large chesty musimy chwycić. Oczywiście klasa tutaj nie gra roli, ale wydaje mi się, że rangerkom powinno pójść wam najsprawniej i tyle. Dochodzimy do bossa, zabijamy go oczywiście. Bijcie go głównie autoatakami, a Lightning Arrowa używajcie do rozbijania tej grupki po prostu adów, jeżeli się zrespią. Dobrze, boss zabity. Możecie sobie podnieść ten jazz przy okazji, skoro i tak już farmimy sobie na nową postać. Cyk. Dodajemy oczywiście projectile damage i tak samo na innych klasach spell damage bądź melee damage. Od Renliego chwyćmy sobie zawsze to, lećmy dalej. Tutaj warto chwycić Poison Burst Arrow z tego względu, że Lightning Rod dostanie nerfy po prostu i tyle. Idziemy do Clearfell i od razu szukamy przejścia do Robala. To kosztuje was parę minut, ale macie darmowego support gema na kolejną postać, jakby o to w tym wszystkim chodzi. Przy okazji możecie sobie chwycić Abaddon Stasha, bo to zawsze daje wam jednego skill gemika, ale to jest takie opcjonalne, raczej jest on niepotrzebny. Pamiętajcie, że Robal jest zawsze przy wyjściu z miasta, więc jeżeli nie ma go z prawej strony, biegnijcie od razu do lewej, żeby to jak najszybciej, jak najsprawniej znaleźć. Macie waypoint, zawsze obok waypointa jest checkpoint i Mad Burrow, widzicie, lecimy. Tutaj wystarczy polecić do bossa, zabić go i dzięki temu Renly da wam support skill gema, więc jeżeli na początku chcecie być naprawdę ultra safe i nie chcecie się spieszyć za bardzo z kampanią, Warto sobie kilka takich postaci szybkich zrobić, poświęcić z pół godzinki, ale macie pewność, że macie support gemów wtedy 5, 6, 10, w zależności od tego, ile postaci zrobicie. Dodatkowo po drodze są tutaj Woodman's Lockery, które czasem warto sobie otworzyć z tego względu, że mogą wylecieć naprawdę niezłe przedmioty. Proszę bardzo. Skill gemik, jakiś nawet złoty item, zobaczcie. Trochę tutaj wyleciało jeszcze po drodze itemków. Idziemy do Renliego, odbieramy od niego support gema. I teraz zobaczcie, można to wszystko zdisenchantować u Uny wszyściuteńko. I z jednego runa mamy Uncut Skill Gema, jedynkę, dwójkę, Support Gema, 8 Transmutation Shardów, Regal Sharda i Transmutation Orba całego, więc można sobie, tak jak mówię, jak macie trochę czasu, to możecie sobie to polatać, dzięki czemu macie trochę więcej Support Gemów jedynek na start. Jak farmić Breirę? Oczywiście w Clearfell teleportujecie się i kierujcie się zawsze do góry. Breira jest zawsze u góry, jest to zawsze najlepszy sposób na początku ligi, żeby podropić itemy, czy podropić currency, czy podropić nawet i unikaty, bo mają tendencję do wylatywania z niej. Widzicie, biały krąg, już wiemy, że to jest tu. Walimy się z Breirą oczywiście, cyk. Do widzenia. Pomijając, że mamy z niej pasywkę za pierwszym podejściem, to jak widzicie leci z niej trochę itemów, które możemy szybko i sprawnie sprzedać. Teraz jak najlepiej ją powtarzać? Zawsze po prawej stronie od niej macie przejście do Grelwood. Zawsze, niezależnie jak się wyrenderuje, w 95% przypadków jest to z tej strony. Wchodzicie do Grelwood, z kontrolem klikacie na Clearfell i dajecie New. To wam przeładowuje całą instancję, dzięki czemu Breira również zostaje wskrzeszona. Dla początkujących graczy uważam, że jest to must have, żeby ją parę, nawet i paręnaście razy zrobić, żeby mieć totalny spokój z resztą rozgrywki. Kolejna porcja itemów, zróbmy ją jeszcze trzeci raz, żeby wam pokazać. Jak widzicie, rotacja jest niesamowicie szybka. Znowu do Grelwood, lewym, wracamy z kontrolem do Clearfell New. I myślę, że Breira jest must have'em, no naprawdę, na początku nawet zaawansowanym graczom, tym, którzy nie speedrunują, polecam sobie tutaj parę razy na niej zostać. No ja będę na pewno leciał do przodu, ale nie omieszkam powiedzieć dla nowych graczy, że jest to fajny sposób. Jak widzicie, złoty Iron Ring wyleciał tym razem.
Stay light, stay alive.
I ten złoty Iron Ring, proszę bardzo, do lepszego przedmiotu mieć nie mogliśmy. DPS 39 na Lightning Arrow na 46, proszę bardzo.
O to tutaj chodzi. Kolejna porada, upgrade'ujcie wasze flaszki tak często, jak jest to możliwe. Jeżeli macie taką opcję, sprawdzajcie, czy są lepsze flaszki u sklepikarzy, żeby je sobie podmieniać. Jeżeli nie, starajcie się podnosić je z ziemi i na bieżąco podmieniać na wyższotierowe flachy. To jest również bardzo ważne, bo wiele osób o tym zapomina, a jest to niesamowity boost i przeżywalność naszej postaci. Kolejna najważniejsza opcja, u Renliego i u Uny w pierwszym akcie i w każdym kolejnym akcie zawsze sprawdzajcie sklepy. Z tego względu, że co level przelosowują się sklepy i są nowe rzeczy. Widzicie? +1 to all physical spelli. Teraz mam Wanda na przykład. +1 to all physical spelli, kolejny wand. Widzicie? One się cały czas przelosowują z każdym waszym levelem. Jeżeli chodzi o Renliego, zawsze przeglądajcie broń. Czy jest jakaś dobra? Ta maczuga ma naprawdę niezłą bazę. Crit hit chance i flat phys damage. Bardzo fajna maczuga. I zobaczcie, że dużo lepiej wychodzi niż procentowy phys damage. Więc tę maczugę normalnie bym kupił i bym na niej craftował. Ten łuk jaki piękny, zobaczcie, 46% phys damage'a to jest 9,13 na bazie. Całkiem niezły wynik. Więc warto sprawdzać te itemy co level. Zobaczcie, plus 2 to all projectile skill kusza. Olbrzymi boost do DPS-u. Gdybym grał kusznikiem, bez zastanowienia się, 388 golda. To naprawdę nie jest dużo, zobaczcie. Kilka runów z Brejry, jakbym chciał nawet sprzedać te uncuty, to możemy zarobić bardzo szybko. Kilka runów Brejry i mamy tego golda, żeby kupić taką kuszę. Ale przede wszystkim zawsze szukajcie butów. Za każdym razem szukajcie butów w poszukiwaniu dokładnie takich. 10% increased movement speed. To jest must have, ponieważ to przyspiesza waszą całą postać, cały progres i zawsze chcecie to mieć. Buty z MS-em powinniście sprawdzać co jakiś czas w sklepie, czy są, bądź czy są lepsze z większym movement speedem od tych, które aktualnie posiadacie. Jeżeli natomiast chodzi o przedmioty, które warto podnosić, przez to, że lwia część osób będzie teraz grała Huntreską, prawdopodobnie będzie kilka baz włóczni, które warto podnosić, szczególnie z accuracy ratingiem i z phys damage'em, ponieważ dużo postaci będzie grało Amazonką, szczególnie po nerfie Ingenuity, który nie wpływa na trzeci ring z rytualistki, to też te włócznie będą na pewno, na pewno sporo warte. Ponadto wszelkie itemy z evasion ratingiem będą niesamowicie dużo warte. Dlaczego? Energy Shield dostał niesamowitego nerfa, Grim Feast wyfrunął z gry na chwilę obecną, Mana dostała niesamowitego nerfa, dlatego wszyscy, a raczej większość osób będzie grało stricte pod Evasion Rating. Dlatego wszelkiego rodzaju itemy z dużym Evasion Ratingiem i z dużą ilością Dexa będą jak najbardziej grane. Polecam podnosić wszelkiego rodzaju pancerze, włócznie, rękawiczki, buty właśnie z tymi statystykami, czyli duży, duży, duży Evasion Rating. Poza tym uważam, że w tej lidze cenniejszy będzie life od resów, z tego względu, że mamy większotierowe, wyższotierowe runy, Więc resy będzie dużo łatwiej podbijać, więc triple res itemy nie będą już tak cenne jak na przykład klata ze Spiritem chociażby, bądź właśnie przedmioty posiadające dużą ilość life'a. Taka klata, no jest to hybryda mimo wszystko, nie jest to stricte evasion ratingowa klata, ale powinna być warta dużo przez Spirit w sobie, z tego względu, że tak jak mówię, resy nie będą aż tak znaczące w tej ekspansji, w tej lidze. Poza tym, przez to, że będziemy teraz mogli czyścić szybko mapy, które posiadają w sobie bossa, polecam stakować, na początku używać, a później z pewnością sprzedawać Overseer prekursor tablety. Czy mam jakiegoś? Overseer? Proszę bardzo, mam. To są prekursor tablety, które zawierają to, że map in range contain bosses. Wiemy doskonale, że znerfili będą teraz od 2 do 4 posiadać tylko bossów, w sensie od 2 do 4 map będzie posiadało bossy, ale możemy ten range zwiększyć oczywiście robieniem wyższotierowych map na Lost Towerach i tak dalej, i tak dalej. Więc z pewnością prekursor tablety pod Overseera będą na wagę złota, mówię wam to już teraz przed rozpoczęciem ligi, bo szczególnie grinderzy i runnerzy map będą chcieli jak najszybciej przefrunąć do bossa, zabić go, zdobyć tyle rarów, ile było po drodze i lecieć kolejny run, bo prędkość czyszczenia jest bardziej efektywna niż dokładniutkie bieganie i backtrackingowanie za rarami, więc to wam mogę od razu powiedzieć. Ważny segment, pamiętajcie, żeby trzymać balans pomiędzy mocą broni a wartością waszej defensywy. Jeżeli brakuje wam resów, szukajcie resów. Nie doszukujcie kolejnej broni, która da wam więcej DPS-u, ponieważ martwi obrażeń nie zadacie. Resy to jest wasz główny przyjaciel. Jeżeli macie damage na dość dobrym poziomie, zawsze szukajcie resów. I mówię tu od początku kampanii aż po kres endgame'u. Zawsze resy chcecie mieć wystakowane na maksa. W pierwszym akcie najważniejszy res to Cold Res, szczególnie pod koniec, żeby pokonać bardzo łatwo Gonora. W drugim akcie szczególnie Lightning Res, żeby łatwo pokonać Jamanrę. W trzecim akcie to już właściwie wszystko jedno. Raczej chcemy też mieć dużo Lightninga, z tego względu, żeby przeżyć pojedynek z Zicoatlem, czyli z tym takim piorunującym okiem z Large Soul Core'a. No i oczywiście, żeby przeżyć walkę z nikim innym jak, chciałem powiedzieć Kitawą, wiecie, o kogo mi chodzi. Z Doryanim oczywiście. Teraz już porady stricte pod endgame. Słuchajcie, jeżeli mamy gemy, których używamy, którymi wiemy, że będziemy grać. Przykładowo zróbmy sobie cokolwiek. Rolling Slama zrobię na testa, ok? Weźmy sobie 3 gemy na przykład. Rolling Slam, Rolling Slam, Rolling Slam. Robiłem już filmy poradnikowe. Tutaj macie oba. Jeden, jak prosto zrobić 4 socket, z tego co pamiętam. Jak zrobić prosto 5 socket. I teraz słuchajcie, doskonale wiemy, że Jewelers Orby się zmieniają. Czy teraz Greater od razu daje nam Lessera i Greatera, a Perfect od razu daje nam jakby Lessera, Greatera i Perfecta. I to troszeczkę więcej ma tego lecieć. Ale dokładnej jeszcze matematyki nie znamy, więc zakładając, że będziemy mieli dużo Lesserów, a jeszcze nie wyleci ci Greater, prostym patentem jest dodanie sobie Gemcutter Prismem Jakości do naszych oczywiście gemów, kupmy ich trochę więcej. Dokładnie tak, mamy dodane już pięknie nasze 3 Rolling Slamy na 20% quality. Teraz warto dodać sobie Lesser Jeweler Orba do wszystkich, no bo 3 sockety to jest raczej must have i w momencie, kiedy nie mamy Greatera, chcemy Vaal Orbować, ponieważ mamy opcję na to, że doszedł nam plus 1 level z korupcji, super. Odjął nam się level, więc ten jest RIP. No i spadł nam quality, więc ten też jest RIP. Natomiast jest szansa, że wejdzie nam czwarty socket. Zobaczcie, ja mam trochę tych tutaj jeweli, na których się możemy pobawić. Już im wszystkim nie będę dodawał oczywiście quality, ale wiecie, o co chodzi. Trzysocketowy, czterosocketowy, dziękuję. Jest szansa, że wejdzie wam czwarty socket przez koraptowanie w ten sposób. I tak samo jak macie cztery sockety, na przykład Seismic Warcry, dodało nam level, odjęło nam level, może też zabrać socket, jak widzicie, więc jest to ryzykowne, ale jest, dodało nam quality. Jest szansa, że w ten sposób zdobędziecie również pięciosocketowy gem, więc to jest na własną odpowiedzialność. Oba filmy tłumaczące są na kanale, odwołuję do nich w opisie, ale jest to bardzo, bardzo fajny motyw, żeby zaoszczędzić dużo currency i spróbować zrobić sobie wyższosocketowy main skill gem, bo to wam doda około 30% obrażeń. Każdy socket to jest od groma obrażeń, utility. Czym byście nie grali, zawsze na tym zyskacie. Kolejna rada, po dotarciu do Ziggurat Encampment w endgame'ie od razu chcecie odblokować swój pierwszy hideout. Po prostu chcecie i tyle. Szukacie od razu pierwszego najbliższego hideoutu, który jest oznaczony ikonką Lilii Królewskiej. Kiedyś się śmiałem, że są to dwa odwrócone śledzie i się bardzo, bardzo, bardzo na mnie zezłościli ludzie. O! Canal Hideout na przykład. Wchodzimy, czyścimy, za wyczyszczony hideout mamy od razu naszą lokację i polecam wam sobie ustawić wszystko w jednym miejscu. Widzicie, ten hideout jest ogromny, tam się ciągnie tam. Ja mam wszystko wyczyszczone, zobaczcie, tu prawie nic nie mam w tym hideoutie, bo niepotrzebne wam jest to wszystko. Upchajcie wszystko w jak najmniejszej przestrzeni. To ma być dla was użytkowe i sprawne do użytkowania przede wszystkim. Widzicie? Map device wszystkich ziomeczków z ekspedycji, bo to będą wasi najlepsi kumple dzięki rekombinacji teraz. Prawdopodobnie tu gdzieś wjedzie jeszcze stolik do rekombinacji. Well, Reforging Bench, Salvage Bench, obie skrzynki, Gildina i zwykły stash, Doryani, Kadzuli, Atalui i Alva. Wszystko w jednym miejscu. Tak to chcecie mieć. Zawsze wszystko w jednym miejscu obok siebie, żeby wszystko było pod ręką. Tyle. No i przypominam tylko roboczo, że jak macie premium stash taby, to klikając na nie prawym przyciskiem możecie zrobić, że są publiczne, each item individually priced i warto sobie ustalić wtedy, jeżeli gracie oczywiście na lidze handlowej, ceny za itemy. Przeciągając item do środka, klikając na niego prawym, klikając exact price, możecie sobie ustalić cenę, jaka ma być za dany item, na przykład Exalty 100.
Możemy również przygotować to w ten sposób, że cały stash tab. Zobaczcie, nawet teraz ziomek chce coś kupić jeszcze na lidze standard. Nieważne, niestety ci teraz nie odpowiem. Jeżeli chcecie mieć stałą cenę, ustawiacie prawy set exact price on all items, dajecie sobie na przykład Divine Orby 5. I teraz każdy item w tym stash tabu jest wyceniony na 5 Divine'ów, więc jak wiecie, że macie coś droższego, co jest warte Diva 2, 3, 5, wrzucajcie zawsze tutaj i wtedy nie musicie wyceniać, tylko od razu wszystko, od razu ta tarcza jest wystawiona za 5 divów, od razu ta klata jest wystawiona za 5 divów i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że tyle, nie ma sensu przeciągać. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, spodziewajcie się tony poradników u mnie do każdej nowej mechaniki ligowej, każdej postaci w przyszłości, co ważniejszych itemów, co podnosić z ziemi, żeby zarabiać, jaką mechanikę robić, żeby zarabiać. Znacie mnie nie od wczoraj, a jeżeli mnie nie znacie, to mnie poznacie. Zachęcam do zostawienia suba i na dzisiaj się z wami już żegnam. Trzymajcie się, widzimy się w piątek o 21:00. Cześć!